Siema, chudy.
Ja jestem chudy, kurwa.
No jesteś.
Nie chcę się chwalić, ale jestem turbosławny.
Jak bardzo turbosławny.
Mam 5000 osób aż.
Ja pierdolę, szapoba. No to...
Schudłeś, nie?
Schudłem, schudłem.
A poważnie schudłeś.
Nie, no schudłem, tak, schudłem.
Właśnie, bo ja mam nowy monitor, nie wiedziałem, czy to wina monitora, czy serio mniej jesz. Ile ważysz?
A, 150.
No inaczej, ty mi nic nie powie, ile schudłeś?
No łącznie już 30 kilo.
To po twarzy widać, tak, widać w chuj, no.
No to dobrze, to jak widać, to ja się cieszę z tego powodu.
Ale była dieta, czy po prostu mniej jadłeś?
Mniej jadłem i zacząłem sobie ćwiczyć rano.
A w jakim czasie tyle schudłeś?
No, cały czas jakby, no, od dłuższego jakby momentu. Nie powiem ci od kiedy dokładnie, ale po prostu już długi czas jest ten, że tak w dół schodzi sobie.
No to gitara. Nie no, widać, że schudłeś, więc fajnie, fajnie, fajnie.
No to dobrze, to dobrze.
A mówiłeś, że na FAMEMMA się będziesz bił, to będziesz się bił czy nie?
No, na razie to się bije z nadwagą, później wjedzie dietetyk i dopiero może fame wleci.
A proponowali ci, czy to tak po prostu ty chcesz, a oni cię nie?
No, pytali się, czy tam ten, czy bym chciał.
Serio?
Z jakim zawodnikiem, z kim? No, ile razy się Wojtek pytał.
Poważnie?
No,
To czemu mnie kurwa wziąć nie chcą? Że sławny jestem.
no bo ty masz 5 osób, ale widzisz, no nie wiem.
Ja pierdolę. I była taka sytuacja, bo ja ogólnie, powiem szczerze, ja chciałem się bić. Ja powiedziałem, był taki jeden stream, na którym powiedziałem do Wojtka, że go wyzywam, że chce, możemy się pizgać. I on do mnie napisał, czy serio to mówię, ja mu pisałem, że no tak, że serio. I powiedziałem do niego, że no dobra, no to w takim razie dajcie mi rywala już poza streamem. I na Facebooku się dodaliśmy. Jak mu napisałem, co z tą walką, czy będę walczył, to mnie kurwa ze znajomych usunął.
No, no, no.
No serio, no.
Tak? Nie, no to ja jak raz tak napisałem, czy coś dadzą, czy ten będzie, to nie, na szczęście jestem. Do tej pory znajomymi na Facebooku jesteśmy.
No to... Nie wiem.
Nie wiem, może oni może nie są jeszcze na ciebie gotowi.
Postek X przesyła
Ale że finansowo
Toż,
24 zł i 25 groszy.
czy mentalnie?
no mentalnie tam, bo ty byś tam zjadł wszystkich po kolei.
Klaudia, za to do mnie możesz napisać na Instagram.
Dzięki Postek, piąteczka.
Link do strony.
Bo jednak teksty masz jakie masz, więc jest dobrze.
Nie, ja bym się powstrzymywał właśnie. Wiesz, że ja tak się bałem, że się jakiejś patologii boją, ale ja z początku myślałem, tak łudziłem się, że może chodzi o to, że Że jakiś się Facebook, bóg Facebooka, coś się zepsuło czy coś? A to chuj.
A może albo musisz mieć jakiś konflikt, może to w to ten, bo ja przykładowo ja jestem pociesznym grubasem i taki Leksiu nie może być u mnie przykładowo, on jest, no nie może, ja byłem pierwszy.
Czyli muszę kogoś wyzywać, żebym mógł się bić, tak?
No z kim masz jakby jakoś spinę, wiesz, no to wiesz.
Spoko, ty gruby śmieciu.
A, no to przepraszam, dobra, czyli tak, czyli ze mną chcesz się napierdalać?
<laughs> Widzisz. No tak, no tak.
Ale przecież ja cię, człowieku, połamię.
No ale trudno, ale pieniądze zarobię. No nie spamujcie, że nie słychać, bando zjebów pierdolonych, kurwa, bo widzę na OBS-ie, że słychać, kurwa, ale bym ci wykurwił ślinę na czoło, bo jakbym powiedział inaczej, to by sąsiad się wkurwił znowu. Naplułbym ci na czoło, byku.
Musisz znaleźć... Mogę cię bić w sumie. Mogę cię bić.
Nie, bo ty masz taki plus, że ty tego Dona Casio znasz i on się bił i po znajomościach cię mogą wziąć. A mnie kurwa nie chcą.
No to ja dołączę do teamu tych, team wygranych, czy jak to tam, jak Kasjusz mówił. I ja dołączę i możemy się napierdalać.
No dobra, jak mnie przyjmą, to tak, bo ja już ćwiczę, już byłem na trzech treningach i podobno...
3 treningi?
No.
No to ja mam pół roku boksu, więc jak chcesz, to możemy się zmierzyć.
No spoko, nie no, ja podobno dobry jestem bardzo, tak mi mówił trener.
No to ja pojadę do Szuliego i u Szuliego możemy to zrobić. Sparring pierwszy.
No ale po co sparring, to muszę mi pieniądze dać.
A
Ja mówiłem od razu, że się cenię, ja pisałem Wojtkowi, że ja chcę 15 tysięcy, może dlatego mnie zablokował.
15 tysięcy tylko? Aż tak mało?
Jak to? To mało jest?
No mało.
To ile płacą normalnie, wiesz?
No wiem, ale nie powiem.
No to chujowo, że nie powiesz.
No ale no to napiszę ci na Instagramie, że mało, że mało. Napiszę ci taką może nawet jakąś minimalną kwotę. Gdzieś tam.
Wycenisz mnie po prostu.
Wycenię ciebie, bo wiem, że to 15 na ciebie? To kurwa, to weź się ceń lepiej. Co ty kurwa?
No dobra.
Ja myślałem, że jednak więcej warty jesteś niż taki 15. Jak na to 15 to na same treningi wydasz.
No pewnie tak.
Nie no, dobra.
A ja mam radochę, la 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 la, bosego lepsiochę.
Klaudia N. przesyła 48 zł i 50 groszy.
A zresztą Kasjusz nas teraz ogląda w sumie, więc...
W tym problem, że ja nie mam
Tak?
No, to
Instagrama posty.
No to tym bardziej, to może jego zwyzywam, może jego będę miał.
będziesz... Nie, to nawet nie masz co, bo wiesz, jednak, no bo na niego czeka zawodnik UFC, a nie...
Czemu? A nie KFC?
Don Paweł
A nie
Rozumiem,
przesyła 3 złote.
KFC, no.
rozumiem, no przykro, przykro.
Jebany biedaku z Olexami od memy aktywuj sobie tego Windowsa kurwo.
Dziękuję, Klaudia, za 5 dyszek. A to ten postek cię podrywał? A, to dobra, nie wiem, jak chcecie, to się podrywajcie. Dzięki za pieniądze, ja nie chcę, bo ja mam dziewczynę. A czy chciałbym... Dobra, jak chcesz, to do mnie napisz, jak będziesz lepsza, to już rzucę, whatever.
Dziewczynę masz.
No?
Tak sobie wymyśliłeś. Piąta klepka nie współgra, dobrze?
No czemu uważasz, że to wymyśliłem?
No ty i dziewczyna, jak ty kurwa się nie golisz, człowieku, ty burz pod pachami ten, no która. Musisz zacząć się golić, nie można aż tak. Ja widziałem ostatnio.
No ale, nie no, golę się, zacząłem.
No ale pod pachami też?
No to do tego jeszcze dojdę, nie?
Ale od czasu do czasu, jak tak sobie potrenujesz, to później amoniakiem <laughs> nakurwia ci spod pachy, czy nie?
Znaczy ja ostatnio taką rozkminę miałem, że w sumie jak ja zapasy robię i oni mnie kurwa łapią pod pachy, to naprawdę musi to być cringe i stwierdziłem, że to zgolę jednak. Bo ja tak szczerze ćwiczę dla zabawy, dla siebie ćwiczę.
No ja... A, czyli po prostu tak, żeby coś w swoim życiu zrobić.
No stwierdziłem, że siłownia jest dla gejów i wolę sobie pobić w tarczę dla zabawy.
No, ten. A, rozumiem, rozumiem.
Tylko jest to drogi sport.
I dzieci?
No nie wiem, czy mi idzie.
I dzieci?
Dobrze się bawię, to najważniejsze. A czy mi idzie, to nie mi oceniać.
Ale miałeś już jakieś takie, że się kulałeś gdzieś tam, że taki sparring jak są treningi, to są przykładowo 2 dni treningów i trzeci dzień jest dzień sparingów. To byłeś na takim?
Nie, nie robiłem sparingów. Robiłem same tarczowanie, czy jakieś zapasy i tak dalej, a w ramach zabawy. Ja się boję, że komuś zęby wybiję.
A. Nie możesz się bać. To jest sport, to ćwiczysz, to są ochraniacze, no gdzie możesz.
Nie no, że ja co robię. Gdzie kurwa, ja... Bo ja jestem pacyfistą, jestem spokojnym człowiekiem. Poza tym ja
A, czyli... No rozumiem.
teraz mam sprawę w sądzie za groźby karalne, że komuś niby śmierci życzyłem, więc nie wiem dlaczego, jestem pacyfistą, więc jest to śmieszne. A serio mam sprawę w sądzie.
O kurwa. Nie, no to ja mi kuratora ostatnio odwiesili, że już nie mam.
A za co miałeś?
Bo miałem. No ja tam, wiesz, bo ja kiedyś nie miałem dystansu do siebie i w ogóle i po prostu ktoś mnie nazwał grubasem, a ja mu kurwę zajebałem. Siedziałem 4 lata w ośrodku za to w sumie, więc wiesz, tak to było.
Co ty pierdolisz?
No przecież ja siedziałem, no. Nie wysłałem.
Wkręcasz mnie, kurwa.
Nie, poważnie ci mówię, no to kurwa, no to nawet ci na to mogę wysłać gdzieś tam, że mam normalnie Młodzieżowy Ośrodek Socjoterapii, coś tam, no, że z ukończenie gimnazjum mam takie.
Za to, że komuś listwę zajebałeś?
No, mnie ze szkoły wyjebali, bo księdzowi liścia dla księdza wyjebałem liścia przykładowo. Kiedyś do szkoły tasak przyniosłem i jak to jakaś kurwa podpierdoliła.
Nie, ale czekaj, ale wkręcasz mnie, czy poważnie mówisz?
Postek przesyła 24 zł i
Poważnie ci mówię, poważnie, poważnie.
Ja pierdolę, to dobry wariat jesteś.
25 groszy. No to postek na Snapchatce.
No, to jest wszystko jakby do udowodnienia wszystko.
Dzięki, Postek. Znaczy nie, no jak...
Jakbyś nie wierzył.
Nie musisz mi wysyłać, jakby ja wiesz, nie będę tego negował, ale... No to mnie w szok wjebałeś.
Kiedyś miałem sprawę z 4 ziomkami, to oni wszyscy na tym było tak, że oni nie mieli żadnej przyszłości sprawy, a u mnie kurwa 2 kartki. Że tyle spraw było w sądzie, więc to dla mnie nic nowego.
No to nie, to ja nigdy nie miałem żadnych problemów z prawem, jestem grzeczny, zawsze byłem grzeczny.
Dobra, to odbierz sobie telefon, ja nie będę ci przeszkadzał.
Nie, to jest SMS. SMS-a dostałem, że muszę jednak cię zgnoić bardziej.
Zgnoić nie musisz. Od kogo dostałeś SMS-a?
No. Nie mogę zdradzić takich poufnych informacji, bo wiesz, tak to jest. <laughs> Nie żartuję, ja to tam do ciebie nic nie mam. Tej chwanie Boży.
Dziękuję.
W co grasz teraz najczęściej?
No teraz zacząłem w GTA grać, fabułkę sobie przechodzę. W Lolika gram całe życie, jak zwykle.
A czemu nie GTA RP?
No bo kurwa, nie chcę mi się z tymi zażegańcami kłócić, oni udają gangsterów jakiejś w grze komputerowej, wkurwia mnie to.
Ta, siedzi chłop przed monitorem, opluty, spocony cały i jebie cię za to i za to tam, to dobra.
Ja raz z Sergiuszem byłem na, to chyba PGA było, jak ci goście z RP do niego podeszli i pytali się, jak im się podobał ich ślub, to ja już stwierdziłem, że to jest tłumacz. Ślub w grze w sensie.
O tako?
Rozmawiali przez godzinę na żywo w cztery oczy, jak się ślub komuś podobał.
Ja pierdolę. Bez kitu to te community RP jest takie kurwa nie za ciekawe, <laughs> ci powiem, jak oni gadają, nie dość, że się spotykają w końcu na żywo, to gadają o grze, no to trzeba być jakimś...
Serio. No, oni się szczerze nienawidzą za to, że do nich strzelasz w grze komputerowej na przykład. I to ja tych historii mam dużo, bo ja z nimi rozmawiałem trochę, to jest dramat.
No to ja wiem, słyszałem to, co u Nitra nawet na vlogu było, co on był na tych dwóch latach tego RP, coś tam. Co ten taki wielki chłop do tam, nie wiem, jakiegoś ziomka coś i zaczęli się spinać w kurwa.
A to ja nie oglądałem. A, no nie, to wiem jednak, to wiem, o co chodzi. No, była taka spina.
No, to też przez komputer.
Ale bo ja jednak ten film widziałem, ja pomyliłem się, faktycznie, było coś takiego, to jak widziałeś, jeden gadał, że mu gdzie on jest, kurwa, zajebie mu, zajebie mu. A finalnie podszedł i mu rękę podał, no.
A po czym? Ta, i później siedzieli we dwójkę na kamerach, więc beka.
Klaudia przesyła 48 zł i 50 groszy.
Ej, co? Czekaj, co? Dostałem donata, czemu taki kurwa głośny jest?
Dodałam. Pozdrów Noraska Bożego haha.
Klaudia cię pozdrawia za 5 dyszek, kurde.
Nie?
No, Klaudiusia, Klaudiusia.
To pozdrawiam, pozdro, Klaudia.
Buziaczek, dziękuję, Klaudia.
No, serduszko, wiesz, takie upośledzone.
A to widzę, że ty masz chody u dziewczyn tutaj, jak cię Klaudia kojarzy.
Wiesz, ja jestem taki beauty ten i te sprawy.
Nie, ale dobrze, że chudniesz, serio, bo to kurwa źle się czujesz na pewno. To akurat fajnie.
Ada przesyła 9 zł i 70 groszy.
Chudne, chudne, bo... No dobra, to ja ci napiszę dlaczego chudne też i powiem ci.
Ładny sweterek.
Dziękuję, Ada, że ładny sweterek, a to jest podrabiany, mówię to szczerze, nie wstydzę się. Przez przypadek kupiłem fejka, nie kłamię. On kosztował 100 coś złotych, ale jest w porządku.
Przypadki chodzą po ludziach, zdarza się, ale nie widać, ja bym nie powiedział, że w dobry, dobry feju.
Znaczy tutaj na dole widać, że jest takie dziwne wykonanie strasznie, ale no nieważne, to przez przypadek kupiłem.
No.
Jak miałem 16 lat, kupiłem ten sweter i był za duży, do dzisiaj jest za duży.
To 16 lat, no to jak miałeś rozpoznać coś, co no tak się patrzyło, o!
No właśnie.
Czekaj, bo to co to za firma? Tommy Hilfiger taki? Tak zwany?
Ta, a ja mam wyjebane na marki, wiesz? Tak szczerze,
Nie, ja to tak naprawdę mógłbym kupić sobie od chuja, nie wiem, jakichś, wiesz, ciuchów takich kurwa markowych, ale po co to komu?
ja ogólnie wolę basiki, gdzie nie ma znaczków. Nawet jak jest to oryginalna rzecz, to bez znaczka wygląda lepiej, uważam.
Epcar przesyła 5 zł i 82 groszy.
Bardziej... Jak to się nazywa?
Zapraszam na Instagram epcarofficial.
Kurde, no lepiej to wygląda po prostu.
Tak, niektórzy kupują specjalnie jakiś kurde ciuch, żeby na pół kurwa, na pół klaty było, nie wiem, jakiś tam, nie wiem, no Armani czy chuj wie.
To ja raz widziałem taką sytuację, siedziałem w restauracji i podszedł ziomek, który miał też z czaszką Philipa Plaina, tutaj koszulkę taką, cały się świecił.
No, no, no. Od Bambra miał pewnie, bo to fake. Philip Plein, no to Bamber.
Ale słyszałem, że nosi fejki, ale to tam wyjebane, nie interesuje mnie to szczerze.
No.
Ale dobra, o co chodzi? Podszedł i, bo po Wrocławiu cygani chodzą po rynku, nie wiem, czy byłeś kiedyś, ale oni zawsze ich dużo biega i wołają daj 5 złotych, daj 5 złotych, no wiesz, o co chodzi.
Ale to wszędzie tak jest, to wszędzie akurat jest, no.
No być może, no w Lublinie tego nie było, więc no ale okej. I ziomek podchodzi, wchodzi do restauracji, bierze sobie tak dychę do tego, do ręki tutaj, wiesz, jak chce trzymać dychę i mówi młody siema i piątkę z nim zbija i mu dychę kurwa daje. I tak dar się kurwa na całą restaurację, jakim to on szefem nie jest, że 10 zł dał gościowi.
Kociak przesyła 2 zł 91 groszy.
No to są tacy kurwa, wiesz, tacy ładna bi.
Rafałku, widzowie pomożecie.
A, to dyszkę zostawił i jest kurwa wielki kurwa książę.
Link do strony.
No on tak, o tak chodził, nie?
Ten wielki
Wiesz, o co chodzi.
A, dwa arbuzy takie potężne.
No był chudy, ale chodził tak, no bo tu wiesz, była czaszka na klacie, więc jest szacun.
Żeby lepiej wyglądało, no, rozumiem.
No musi być rozciągnięta, że wiesz, że kurwa pak się świeci, skurwysyn.
No, no to kurwa. Tacy to są. Nie powiem, nawet śmieszni.
Maciej przesyła 2 zł 91 groszy.
Dobra, nie będę ci czasu zabierał, idę jakiś lasek poszukać.
Również życzę miłego,
Miejsce skurwa zdejmij zegarek za
Nie możesz
szczęśliwego nowego roku. A!
80 zł, kurwa Windowsa nie kupił za śmieszne pieniądze.
dać znać, czemu chudniesz. W sumie jestem ciekaw.
Dam ci znać.
Zenata nie pozdrawiam, bardzo niezdowskie zachowanie.
Również szczęśliwego nowego roku.
Dziękuję serdecznie.
Zdrowia dużo. Trzymaj się.
Zdrówka.
Na razie.
Cześć, siema, cześć.
Elo, elo. A widzicie, miła rozmowa kulturalna, ja pierdolę, kto by spodziewał pan to panu Rafale. Ale zdziwił mnie, że on jakiś... Ale serio? On mnie chyba wkręcał, nie? Że siedział. Kurwa, za listwę w łeb? Dziwne. Ja nie wiem, nie znam się. Ja nikomu nigdy nic nie zrobiłem. Jestem miłym chłopakiem. Ja lubię tylko zabawne rzeczy mówić w internecie. Mówił prawdę? No to grubo, kurwa. Wiadomo, że w gimnazjum i tak dalej to się biło, ale to tak się biło na zasadzie, wiesz, no dawaj kurwa na solo, za mostkiem. U każdego się za garażami biło, a u mnie za mostkiem się biło. Taki most mieliśmy mały i... Dzień dobry. O. I się spotykaliśmy za mostem.
Taki oktagon się robiło, ludzie stawali dookoła i w środku było dwóch gości, co się bili. No wiadomo, im więcej ludzi, tym ten oktagon trochę był większy. Ale dużo osób chodziło. No to chyba wszędzie było.
No.
A tak, żeby na ulicy podejść i komuś krzywdę zrobić, to mi się nie zdarzyło nigdy, bo ja nie popieram takich rzeczy. Lepiej się odwrócić, pójść dalej. Poza tym ja słyszałem różne przypadki. Raz mi ziomek opowiadał, to mi mistrzu opowiadał nawet, ten co ze mną mieszka, że jego kolega był w klubie ze swoją dziewczyną i podszedł jakiś ziomek najebany i zaczął go wyzywać. I on mu kazał wypierdalać. I ten ziomek zaczął wyzywać jego dziewczynę. Jak już nazwał jego dziewczynę dziwką, to podobno podszedł i strzelił mu strzała w łeb. On boks ćwiczył? Nie wiem, stary, naprawdę nie wiem, czy to była prawda. I podobno miał guza w głowie ten chłop i go zabił. I poszedł siedzieć za to. Nie wiem, czy jest to prawdą. I od razu mówię, nie wiem, ja nie chcę mówić, ja tego nie widziałem, to jest coś, co ktoś mi powiedział, nie?
Gruby przesyła 2 złote i 91 groszy.
Ale myślę, że różne niefortunne rzeczy się zdarzają.
Nie kłamałem, byczku.